Drugi odcinek w tym samym dniu z Pet Simulatora. Więc tak, w poprzednim odcinku, czy w pierwszym odcinku z Pet Simulatora zrobiliśmy sobie fantasy coiny. No. I jak widzicie, mam tyle fantasy coinów, a to jest bardzo dużo. No więc lecimy. I rozwalony. Lecimy. Mało się tu zarabia i to mega, więc pyk, shop, shop. Triple coin, triple damage. Pyk. O to chodzi. Quad. <coughs> Sorry. Macie. O, klik. Klik. No i tak codziennie będę robić dwa odcinki z Pet Simulatora. No więc będą codziennie dwa odcinki. Jeszcze nie wiem, o której godzinie, ale będą dwa i to już na pewno. Sobie tu porobimy z tego serię. Więc jutro dwa odcinki lecą i tutaj kupujemy pierwszą. Nie stać. Myślałam, że to 80 tysięcy kosztowało. Tak zapomniałam, że nie wiem, ile kosztuje. O Jezu, ile coinów. A i dalej mamy te same pety. No więc lecimy. Tutaj. Klikamy. Co jest? O. 7,5 miliona fantasy coinów potrzebujemy, więc chwilę będzie zbierać. Piu, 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 piu. Dobra, jesteśmy. No i tu jest fajnie, bo szybko się zarabia. Ej, wiecie co możemy zrobić? Indeks. 150 petów i ten mogą nam się ten możemy mieć więcej petów ekipować, no. I zrobimy taki konkurs na pety. Będzie fajnie. Więc konkursik na pety wejdzie. Potrzebuję 66 milionów. Trochę trudno.
Będziemy mogli zrobić konkurs na pety, na te z tych, taki z tych cukierków. Sobie pozbieram. Będę zbierał te coiny. No i zrobimy sobie opening. Opening sobie zrobimy. No i będzie kozak. No więc robimy. Czy jest jakaś inna mapa? O Jezu, skrzynką. Zapomniałem. Lecimy. Wiem, że Candy Land jest ze skrzynką. Candy Land, Country Island. Ostatnie. Lecimy. Widzicie, gdzieś nie pokazuje. Albo pokazuje pierwszy teren. Jest. Cenijcie. Piszcie w komentarzach, czy wam się udało. No i lecimy, kozak. Pyk. O Jezu, to tak powoli znika. Ależ co jest? Ale kozak. Ej, nie no, to będzie opening, będzie opening. To już mamy. Będzie opening. Będzie i to wielkie. Za 120 tysięcy coinów kupimy opening. Ciekawe, czy nam jakaś legenda wypadnie albo mit. Może nam wypadnie. A dzisiaj w Pet Simulatorze na komputerze spaliłem 5 legendary. Na złoto chciałem zrobić i wyszło. No więc róbcie. Ja chcę nową rangę wbić. To jest mój cel dzisiejszy. Jeśli mi się uda, nie wiadomo. Jest 5 minut odcinka drugiego. Tak szybko, kurde, to leci. Oj, nie no, może dobiję. Do końca odcinka dobiję. O i piszcie w komentarzach, czy mam robić takie odcinki co 10 minut, co mają 20 minut. Bo nie wiem właśnie jakie mam robić, 10-minutowe czy 20-minutowe. Więc napiszcie. Jak busy szybko lecą. To szybko.
Jakiś, wiem ten, jak to się nazywa? To wiem. Co to? Egg opener. SBC. Nie, żadnego jajka. Nie otworzyłem? Nie, nie otworzyłem. Ale będzie opening, będzie. No i mamy nawet tych coinów trochę. Ale to musi być więcej, to wiadomo. Like, jej. Godlike. Kozak. No i jak wiadomo, wlatują nam tutaj te. O, czekajcie, możemy iść na nową mapę. Lecimy. Dobra, jesteśmy tutaj. Wychodzimy i kupujemy ostatnią mapę. Ostatnią. O Jezu. Nie? Kupiłem, okej. Kupić teleport do niej. Tak kupię, bo się przyda. Ja! Ja! Złą mapę kupiłem! Ja cię kręcę! A, złą mapę tylko kupiłem. Ja cię kręcę. Złą mapę. Złą mapę, patrzcie. Ale źle. Brakuje mi kurwy tych. To aż tak powoli leci? Nie, no serio, nie gadajcie. I jak widzicie, to szybko dotrzemy do tech shopa. Bardzo szybko. Ale przyda się opening. Na pewno. Możemy przerwę kogoś trade'a. Czekajcie. O! Czekajcie, czekajcie. Jezu, jestem głupi. Mogę tego dać. Wziąłem tego. O, Rainbowa. Daj coś. Dobra, czekajcie. Tego. Nie, bo on ma ten na friends. Kermita. Kermit.
Widzicie? Źli nie dadzą mi. O, patrzcie, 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 patrzcie. Jest to nie? Jest to. Okej, lecimy. Więc tutaj możemy zrobić 20-minutowy odcinek, może. Może być. Jest git. Z tym odcineczkiem. Tam był 10-minutowy odcinek, pierwszy odcinek Pet Simulatora. Ale pierwszy odcinek z Pet Simulatora od razu pewnie takie dobre. Kupimy sobie jedno na start takie jajko tutaj. Chyba że zbieramy na legendy, żeby lepiej na legendy. Ale nie, pierwsze jajko. Jest nowy mythic. No i rare. Proszę bardzo, taki rare, wymienimy sobie go. Pyk. Właśnie, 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 właśnie. Czekajcie. Idziemy. A, i tak mnie nie stać, okej. Więc raczej nie będzie 20-minutowy odcinek, tylko 10, więc siema!